No witam. Od razu wskakujemy na motorek. Troszkę mi się uciął, <laughs> uciął mi się początek, ale wiele nie straciliście. No to tylko kilkadziesiąt sekund z gry. Pomijam, że w sumie tej serii nie oglądacie. <laughs> Gram tylko dla siebie. Ale nieważne, w końcu to o to chodzi, prawda? Więc póki co zaczynam od, od powtórek. Może, może tego, może Duma, Duma sobie dzisiaj oszczędzę, ale Town Madness, Madness Town, nawet nie wiem, jak ta gierka się nazywa. Island Quest Away i tego Jesse oczywiście, i myślę o jakichś nowych tytułach. Coś sobie... Aha, kurde, tu jest ten, skrzynki. Coś tam sobie ciekawego pościągałem, to będzie niespodzianka. Myślę o tak zwanych tych grach farmowyspach, żeby coś tam się więcej działo. W sumie w tego typu tytuły się wkręciłem, ale chyba też odpalimy jeden tytuł z peceta, z Xboxa albo, albo w ogóle więcej. Zobaczymy, jak będzie z czasem. To parę dni teraz będę miał więcej czasu, więc nadrobimy. Widzę, że oglądacie, to mnie bardzo cieszy. Capacity cztery, Cargo Truck, Harbor. Może tego Harbora, nie? Bo coś mi się wydaje, że teraz do każdej budowli będzie, będą potrzebne skrzynki. Ile mamy skuter na skuterku? No, skuterku trzy czwarte czasu minęło. Kurde, teraz obiecywałem, że ich ocenię, ale nie chcę tutaj przy was tutaj wchodzić, potem ciąć. Bez sensu. Czyli co, znowu upgrade? E, damy sobie... Aha, to był sam port, a tutaj jest stateczek do portu. O kurde. A może asystenta mimo wszystko. E, na moment zrobię cięcie. Dobra. Jestem. Ja te cięcia robię, bo od czasu do czasu niestety e, wywala mi się nagrywanie. No ale to nie wiem, czy to jest błąd tego telefonu, czy generalnie sprzętów androidowych. Bo na Xiaomi też to kiedyś miałem. Panie, gdzie z tą, <laughs> gdzie tą ciężarówką? Dobra, słuchajcie, tak sobie pochodzimy, żeby to zbudować. Zobaczymy, co będzie dalej. Się przeniesiemy chyba do innej gry. Skoro ma być ofensywa programowa, to babeczki.
Może tak, sprzedamy. Sprzedamy drewienka i się nastawiamy na te, nie? Skrzyneczki. No, wszystkich nas poprzejeżdża. Szalony kierowca. Pewnie kupi prawo jazdy na targu w Kijowie. Aha, i to już budowaliśmy, tak? Lumberjack, cargo truck. No drugiego chyba nie potrzebujemy. <laughs> A nie, bo to jest level trzy. Fast learner. Learner. No, jeszcze deska nawet. To zwykły dom mieszkalny chyba, nie? No, pewnie tutaj. Tutaj. No, jeszcze, jeszcze trochę pewnie. Jeszcze trochę pewnie tego, tego będzie do wybudowania. Robimy ostatni kurs i widzimy się chyba w Jesse Stories. Zobaczymy, co tam Jesse wymyśli. No, trzymajcie się, cześć.